Siemano, z tej strony Rzeto i witam was już w drugim odcinku z Phasmophobii. Jestem wraz z Ernestem, on tutaj stoi. Przywitaj się. Przywitaj się.
Nie. Dzień dobry, nie.
<laughs> W każdym bądź razie gramy w Phasmophobię drugi raz. Znowu w tym samym domu. W sumie w zeszłym odcinku chyba byliśmy nawet w tym drugim przez chwilę. Ale ja nie jestem pewien. Dobra, ja zabieram to, co nam potrzebne, idę dalej, papa. Jak coś ma na imię Nancy.
Czas sobie zabrać.
Już idę do domu. A po ciemku, bo co? Bo czemu by nie, widzowie? Gówno widzę w tej ciemności, ale idę.
W piwnicy są bezpieczniki.
Co ty tam se gadasz?
W piwnicy są
Co jest?
bezpieczniki.
Okej. Jaka fajna klatka piersiowa.
No,
Masz zdjęcie?
tak, tak.
Widzicie, Ernest już zrobił zdjęcie klatki piersiowej, którą znalazł. Tu jest coś na klucz.
Gdzie byłeś?
A byłem w tym tamtej części już. W salonie sprawdź. Tutaj mam chłodno.
W salonie jest okej. W piwnicy jest okej.
Tutaj. Tu. Po co druga kamera? Już wam tłumaczę, po co druga kamera. Druga kamera jest po to, by po prostu mieć lepszy pogląd na to, czy gdzieś nie przegapiliśmy ducha przez przypadek. Często tak może być, że skubany ustawi się gdzieś poza kadr.
I wyjdzie źle. Tutaj jest ten termometr. To na pewno jest tu. Jak wejdę tu, to ile tu jest? Dziwne ten temperatura. Dziwne są te temperatury. Ale nie, to jest faktycznie w tym pomieszczeniu. Jak w same początki. Dwa termometry sobie leżą. Tutaj sobie aparat damy. Tam nie chciałbym mieć drzwi otwartych. Ale widzowie, coś nam się zbugowało i mamy tak naprawdę po dwie rzeczy. Jak ci tam idzie? Halo, halo.
Tak, to jest tutaj. Kliknęło i usłyszałem pod tego ducha. Więc chodź.
O, jak fajnie. O, już przeszedł. Ghostwriting. Mamy pierwszy dowód, widzowie. Pismo ducha niestety. Wziąłeś zapalniczkę?
Czułem ją tam. Ale zapaliłem.
No właśnie zgasił ham.
No i dobrze.
To ją odpaliłem na nowo.
A ty zabrałeś krucyfiks, bo on jest potrzebny.
Ta, mam krucyfiks.
Musimy uniemożliwić atak.
Powodzenia, jeśli to jest krucyfiks, to chyba demon jest. Jakiś.
No. Tak napisali, więc zobaczymy.
W salonie się bawi światłem. Jeło pierdzielony. Są ślady ręki na drzwiach. Mamy odcisk. Stary, pierwsze co się już mi kreuje tam to jest demon.
Jak coś się jednemu z nas stanie, dawaj demona.
Ta dowana.
Najpierw musimy być pewni, jak tu jesteśmy, to się upewnijmy.
Jak coś, to ja mu mogę chyba w sumie zdjęcie cyknąć. Ty tam pójdziesz dalej. Ten, co z tym krucyfiksem nagle wyskoczył.
A few minutes later.
Rozmawiać? Rozmawiam. Nancy, jesteś... Jezu, ale jestem głupi. Nie odpaliłem nawet tego czegoś. Nancy, jesteś z nami? Nancy, jesteś z nami? Nancy, czy jesteś z nami? Zgasiła świeczkę.
Nancy.
Nancy, czy chcesz nas skrzywdzić? Nancy, czy chcesz nas skrzywdzić? Nancy, czy chcesz nam zrobić krzywdę?
Hello there.
Nancy, czy możemy ci pomóc?
Jeśli jest to demon, jeśli jest to demon, to
To co?
nie wiem, tak tylko mówię.
Pod P mów, lepiej cię słychać na B niż kurde, jak tak się oddalasz ode mnie.
Mroźne temperatury są w demonie.
Przy demonie?
No.
To weź sprawdź jeszcze te dwa. Mówisz, mroźne temperatury wychodzi minus 8, ziomek. Tu jest minus.
Elegancko! No to mamy go.
Ty, ale mówiłem, że jak będzie krucyfiks, to już mówiłem, że demon będzie.
No, tak, to było dobre.
Dobra, ja w sumie...
W sumie Ja bym chciał...
Ty możemy go postraszyć krucyfiksem i zdjęcie mu cyknąć. Jeden z nas zginie i tyle.
Nice.
Najwyżej. Mamy ducha, więc ucieka drugi. Prosto.
Tylko jak masz krucyfiks, to stań koło mnie, żeby mnie nie zabił. Nancy, pokaż się. Nancy, pokaż się. Show yourself, Nancy.
Może schowam go, dopóki...
A weź go schowaj.
On się pali! Ten krucyfiks częściowo.
Ło, schowaj go! Bo demon go niszczy. Nancy, pokaż się. Nancy, pokaż się. Nancy, pokaż się. Nancy, pokaż się.
Nie odpowiem.
Ja pierdzielę, widzowie. Nawet nie zdążyłem zdjęcia zrobić. Za demon. Ten, co rurę wywalił stąd. <laughs> Pajak z tym krzyżem popierdziela, chłop. Ale coś ci zabrać. Wziął i wyszedł. Genialne to było, powiem wam, widzowie. Zginąłem tak kupisu, ale przynajmniej dostaliśmy to będzie jakiś hajsik. I będzie demon, więc zaliczone. Cieszymy się. 92 pieniążka. 70 za ubezpieczenie dostałem. Czwarty poziom. Dobra, nice.
No, jeszcze wystraszyłem potem, jak tam wychodziłem, nie?
Wiem, widziałem.
Więc mam...
Filiżanką w ciebie rzuciłem.
<laughs> Elegancko. To, ale jak ciebie zaatakowała, to ja nie widziałem jej, więc tak nie mogłem nic zrobić.
Ja też jej nie widziałem, chciałem jej zdjęcie zrobić.
No, bo ja się bałem, że nie będzie tego dopóki nie zauważę, więc czekałem z tym krucyfiksem.
Dobra, nice.
Ale ty poziom wyżej, a ja nie.
Nice nam poszło.
Elegancko.
Co?
Elegancko poszło.
Dobra widzowie, to była taka niestety jedna szybka gierka. Więc ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji oczywiście. Mam nadzieję, że za niedługo będą pojawiać się też dłuższe te odcinki z Phasmophobii, bo to jest drugie podejście do nagrywek, gdzie mnie wyrzuca z internetem, czy z czymkolwiek, nie wiem, o co chodzi. W każdym bądź razie ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Hej, hej.
Voices fade. Angels sing the songs that call me out by name. Kings and queens are falling, I'm the one to blame. When all the golden statues start to rust. Patiently, I've waited for this moment, gave my everything. Carved my name from stone and into history. Kingdoms that oppose me turn to dust. Oh no, turn to dust.